No hejka, dzisiaj przyjechałam, zobaczymy, co tam u kobylaków. Mm, jeżynki, ładne. Mm, dobre. E, I następnie jedziemy. Jedziemy do sklepu jeździeckiego, z którego Wam nagram też film. Ble, to niedobre. Mm. Bo musimy kupić żarcie dla kobył i przede wszystkim musimy kupić mesz dla Daisy, ponieważ Daisyunia będzie miała niedługo operowane ząbeczki w końcu i pozostałe będą miały też wizytę, co prawda innego dentysty niż miał być, ale to nie o to chodzi. Ważne, że ruszamy z tematem w końcu, bo mój koń terenowy musi być sprawny. No dobra, a ja idę się teraz z nimi przywitać i zobaczyć, jak żyją. I dać im marcheweczki. Gdzie te raszple? Boże, to pole jest takie wielkie. Przy okazji zobaczymy. A jest, Dejzunia, jest, dobrze. Przy okazji zobaczymy, jak się miewają. Cześć, Jelly! Jelik, chodź! To jest dobry kobył. Jelunia, chodź! Chodź, Jelki. Chodź. Jelly, Jelly, Jelly.
Widzę, że Daisy się rozpadło. Chyba marchewkę zgubiłam. Cześć! Plosę. Cześć, Daisyunio. Marcheweczkę? Też sobie dam radę z nią. Cześć, Amberzyca. No cześć, proszę. Tak. Nie, teraz będziemy kochać. Tak, gdzieś zgubiłam jedną marchewkę. No dobra. O nic. Gryzaj. No dobra, poczekajcie. Cześć! Cześć, kobyła. Marchewka? Kawałek dla Willow zostaw. Cześć, Willow. Ej, tycz! Cholero jedna. Cześć. Spieprzaj. Cześć, mordeńko kochana, cześć. Nie bój się, to ja. Odejdź. I Miśka. Jak się czujemy? Cześć. Odejdź, tycz. Tycz? No tak, dobra. No, jak nóżka dzisiaj? Pokaż nóżkę. No już. Lepiej. Kurwa mać. Za durny koń. No co? A ja gdzieś zgubiłam jedną marchewkę. Zaraz ją znajdę. Albo i też nie. Bo tu ktoś się... A kto to za mną idzie? Niuncia malutka. Cześć, Niuncie. Cześć. Tak, tobie miałam poprawić derkę. Poczekaj. No dobra, poprawiłam jej derkę. Mimo że tutaj się nie chciała zatrzymać za bardzo. Cześć, Bi. Cześć. Och, mordelusia malusia, tak, cześć. No, muszki cię nie jedzą tak bardzo. Ładne kopytka masz, tak. Co, Dejzunia? No, dobry koń jestem, tak, dobry. Terenowiec mój. Kucyk, taki malutki kucynio. Tak? Kucynio?
Hej, dziś zabieram Was ze mną na małą wyprawę, ponieważ właścicielka naszych klaczy zaprosiła mnie na wycieczkę do sklepu jeździeckiego. A że nigdy w takim wcześniej sklepie nie byłam, to od razu się zgodziłam. I jak wiecie, pięć klaczy, więc paszy schodzi u nas sporo. I każda z dziewczyn ma trochę inne potrzeby, więc staramy się zawsze dobrze dobrać, co im dajemy. No i jak tylko weszłam do tego sklepu, wow, pełna masa różnych pasz. No raj dla każdego koniarza. Ostatecznie udało się kupić to, po co przyjechałyśmy. Ale nie powiem, kilka innych rzeczy też wpadło nam w oko. Może nie do koszyka, ale mam dla Was kilka ujęć ze sklepu, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to wygląda, to zapraszam dalej. A jeśli też macie konie swoje własne, to dajcie znać w komentarzach, co wasze najbardziej lubią i jaką paszę polecacie i dajecie swoim. No to lecimy. Food dog.
I've not even brought my glasses, Julie. <laughs> I can't see.
Fly mask.
Which ones are they?
Six sixty-five full size.
I don't know what sixty-five is, do you? Six pounds sixty-five. I want the ones with the big eyes. Have you seen them? Where they puff out.
Mm-hmm.
But
Linseed oil. Garlic.
Love
Uh, last week I slept right I get out of bed until like half eight, and that's like I right I was so early than you, so
You what?
I was surprised it was still like nine. I didn't think that that was still earlier than you, so I went
Yeah, 'cause I was ten minutes late. Because traffic was abysmal.
My couple of just about getting
At least you're only up the road.
Nice sleeper. Sleeper.
Like stuff lately. A lot of alumni, a lot of like.
Border Collie.
Is that what you have? You have that?
No, I feed the cheaper <laughs> food from Asda or sometimes with uh, Aldi.
Right. I even got what we wanted. What's in there now?
Tax upstairs.
Oh, is it?
Yeah, uh, supplements are downstairs.
Right, well, can I have two bags of nuts anyway? Just cheap fibre nuts.
Just cheap nuts, yeah.
Yeah. And I'll have a bag of that linseed.
The micronised one.
Yeah. Do you want me to leave? It's that little red in there.
No, no, yeah, I'll have a walk round and then I'll get them for you.
Right.
Mm. <laughs>
I like them, do you? Nice, aren't they?
Oh, so cute. Oh. <laughs> Look. Small.
Yeah, Julia, your favourite.
<laughs> But not Eskadron. Kaluszki. Pink.
Yep. Done.
Yeah.
For Willow. <laughs> So white powder. <laughs> Crunchy. I go! Się zgubię i będzie. <laughs> Sklep całkiem spory, niby wszystko jest od ubrań po akcesoria, ale jakoś nic mnie nie urzekło tak super, o, muszę to mieć. Czapraki? Hmm, trochę bida. Brakowało mi czegoś takiego bardziej wow, zwłaszcza jeśli chodzi o marki takie jak na przykład no, Eskadron czy Lemieux. Czy nawet H K M-ów było mało, no ale coś było, tak? No i powiem Wam, że ta wizyta trochę mnie utwierdziła w przekonaniu, że przy pensjonacie typu D I Y to jednak trzeba mieć wszystko swoje i dobrze przemyślane, ale o tym opowiem Wam w osobnym filmie.
It's here, just in a white rug fly past. Find Amy.
Po powrocie do stajni zebrałyśmy Jelly i poszłam jeździć, a samą jazdę będziecie mogli zobaczyć w kolejnym filmie. Dzięki za oglądanie.
Are you grabbing her?
Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Grab her before they come round the horse. Oh, look at all the flies on her.
Do zobaczenia!